Dzisiaj pyszna i puchata drożdżówka ze śliwkami i z kruszonką, jak u babci, pięknie wyrośnięta i mięciutka. Upiecz ją razem ze mną i przekonaj się, jaka jest smaczna. Do pokruszonych drożdży wsypujemy jedną łyżeczkę cukru, wlewamy pół szklanki ciepłego mleka z przepisu. Wsypujemy 2 łyżki mąki z przepisu, mieszamy, aby nie było grudek. Przykrywamy i odkładamy w ciepłe miejsce do wyrośnięcia. Na boku ukręcamy jajka z cukrem i cukrem waniliowym. Do misy miksera przesiewamy resztę mąki. Wlewamy wyrośnięty rozczyn, wlewamy ukręcone żółtka i mieszamy hakiem przez około 3 minuty. Potem wlewamy resztę ciepłego mleka. Wlewamy na 3 razy i cały czas mieszamy. Kiedy już wlejemy całe mleko, mieszamy jeszcze przez około 6 minut. Ciasto jest teraz elastyczne, odkleja się od ścianek miski. Możemy powoli zacząć wlewać letnie, rozpuszczone masło. Każdą następną porcję wlewamy, kiedy masło już wsiąknie w ciasto. Kiedy wlejemy już całe masło, miksujemy jeszcze przez około 7 minut. Otrzymamy elastyczne, lśniące ciasto, które już się nie klei. Przekładamy je na stół, robimy kulę z ciasta. Kulę ciasta wkładamy do natłuszczonej miski, przykrywamy i odkładamy w ciepłe miejsce do wyrośnięcia na około 70 minut. W tym czasie przygotujemy kruszonkę. Do miski wsypujemy mąkę, cukier, dodajemy później pokrojone zimne masło. Robimy kruszonkę, którą później wkładamy do lodówki. Ciasto pięknie wyrosło, przenosimy je na stół i delikatnie rozkładamy opuszkami palców. Ciasto przykrywamy, aby nie wyschło i odkładamy do wyrośnięcia na około 25 minut. Na cieście układamy pokrojone śliwki. Na nie kruszymy kruszonkę. Ponownie odkładamy na 20 minut do wyrośnięcia. Pieczemy około 45 minut. Ciasto powinno być zarumienione. Drożdżówka ze śliwkami jest wyśmienita. Polecam. Ciao, ciao.